Wielkimi krokami zbliża się czas gniazdowania i odchowu młodych. Dlatego też weterynarze apelują o niezabieranie z lasów podlotków, czyli młodych ptaków, które wypadły z gniazda.
Apelujemy, żeby tego nie robić, ponieważ rodzice są tam i czuwają nad nim i część ptaków, szczególnie drapieżnych, na przykład takich jak sowy, ich sposób wychowu młodych polega na tym, że młode wychodzą z tego gniazda i kroczą po ziemi i są pod opieką rodziców. Rodzice je dokarmiają, a one na tej ziemi uczą się polować, uczą się latać.
Młode jakich ptaków możemy spotkać na spacerze?
Są to sowy, są to sokoły, w naszym przypadku myszołowy, więc takich ptaszków możemy zobaczyć dużo, ale oczywiście lęgną się wszystkie. Będziemy mieli możliwość zobaczenia młodych dzięciołów, młodych jakichś sujek.
Wiosną do gabinetu weterynaryjnego ludzie przynoszą nawet kilkanaście podlotków. Niestety tylko kilku z nich udaje się przeżyć.
Opieka jest bardzo skomplikowana, ptaki się mocno stresują, duża jest śmiertelność ze stresu u ptaków, karmienie powinno być co parę godzin, także jest to problematyczne w nocy, też nie chcą jeść od ludzi, no bo matka ma inny system karmienia.
Oprócz tego wykarmienie młodych ptaków jest bardzo kosztowne. W powiecie karkonoskim tylko dwóch weterynarzy zajmuje się dzikimi ptakami. Podlotki można oddać także do specjalistycznych miejsc.
Istnieją specjalistyczne ośrodki, które zajmują się opieką nad takimi zwierzętami. Jeden się znajduje pod Bolesławcem, drugi w Jedlinie.
Gniazdowanie i chów młodych potrwa do końca maja. Gniazdowanie i chów młodych potrwa do końca maja.